Nie od dziś wiadomo, że widzowie na YouTube lubią historię. No i ja dzisiaj mam dla was krótką historię, którą postaram się bardzo mocno streścić oraz wam coś pokazać. Uznajmy, że może to jest moja historia, a może nie jest i może ona mi się przydarzyła, a może mi się nie przydarzyła i może ona była wczoraj, a może ona była pięć lat temu. Chciałbym też podkreślić, że nie jestem antyfanem żadnej z marek czy modeli przedstawionych na tym materiale i wręcz przeciwnie, ponieważ będzie tu B M W E czterdzieści sześć, a M trzy E czterdzieści sześć jest moim autem marzeń, czy takim przyszłościowym celem. No i w sumie takie nawet zwykłe E czterdzieści sześć w jakimś trzylitrowym dieslu na przykład, czy jakiejś dużej benzynie, no bardzo chętnie bym przygarnął. Także pewnego dnia miały miejsce wyścigi na jednym z torów. Były to wyścigi legalne oczywiście i w tych wyścigach brałem udział. Były dość krótkie, no i nie wymagały zbyt wielu umiejętności skręcania pojazdem, prędzej dobrej zmiany biegów czy ruszania z miejsca. Udało się również przewieźć kilka osób, no i jedną z osób, która weszła do samochodu, była moja siostra. I nagle ona dostaje wiadomość od jednej ze swoich koleżanek, powiedzmy, że z pracy. Mówi ta koleżanka, że jest na torze i właśnie ogląda, na co oczywiście moja siostra, że jej brat się ściga. Koleżanka zaskoczona pyta, no ale jakim samochodem? No i kiedy moja siostra odpowiedziała, że no jest to srebrne Peugeot dwieście sześć, to koleżanka zaczęła się po prostu naśmiewać. Gdzieś w tej konwersacji właściwie padło, że to chyba właśnie chłopak tej koleżanki zauważył, że to auto cały czas przegrywa, no i że nic nie jedzie. Właściwie on był takim, powiedzmy, głównym prowodyrem tego, że ten samochód no do niczego się nie nadaje, tak? Zapytałem więc, czym on jeździ. No i dowiedziałem się, że jeździ właśnie B M W E czterdzieści sześć z dwulitrowym dieslem. W takim razie zaproponowałem, że skoro mój samochód nie jedzie, a dedukcją wyszło, że jego jedzie, no to może się po prostu ustawimy i sprawdzimy. Dopytałem się również, jaką moc posiada samochód, no i otrzymałem informację, że auto jest stuprocentowo seryjne. No ciężko było mi uwierzyć od samego początku, zawsze tak się mówi, że auto jest seryjne, ale nie miało to dla mnie wtedy wielkiego znaczenia, postanowiłem spróbować. Wywiązała się dość niemiła dyskusja, no i w niej również padła pewna propozycja. Mianowicie ta dziewczyna powiedziała, że oni tak po prostu to się ścigać nie chcą, tylko oni chcą się założyć o kasę albo o alkohol. W sensie pierwszy to był alkohol, potem kasa, no co ja stwierdziłem, że no nie będę, to, to nie są szybcy i wściekli, tak? Nie kładziemy pieniędzy na szali, to nie są też jakieś, nie wiem, gangsterskie porachunki, po prostu wygra lepszy i tyle, nie? Gdzieś tam w mojej głowie, po też doświadczeniach z innymi samochodami, pojawiło się, że no w sumie to raczej bez szans jest takie B M W. Jakiś czas po tych wyścigach udaliśmy się właśnie na parking. Było ciemno w nocy, tam ulica nie była w ogóle oświetlona, właściwie można by uznać, że była miejscowo zamknięta, no i też zero bloków mieszkalnych, także miejsce, w którym można się sprawdzić, nie ryzykując zbyt wiele. Wjechaliśmy na parking i tam było wiele samochodów niemieckich, może niewiele, było ich kilka, a właśnie między nimi niebieskie B M W E czterdzieści sześć, którego ja wcześniej nie widziałem. Widać było bardzo negatywne emocje, wszystko co tam się działo było bardzo takie skupione, była gęsta atmosfera.
Trzeba było ją lekko rozluźnić, natomiast nie udało się słownie. No i co było dalej, no to już zobaczycie. Pierwsze co usłyszałem to, że B M W ma przelot i gdzieś tam bodajże wystawał intercooler, ale tego już nie pamiętam. Wiem, że na pewno usłyszałem syczenie turbo i przelot. No ale to też w dieslu na przelocie to jakby jedno z drugim się powiedzmy łączy. Warto również podkreślić, że te osoby były długo przed nami na miejscu przed wyścigiem, więc właściwie to mogło się zdarzyć wszystko i pewna rzecz dość mocno przykuła moją uwagę, ale to już w trakcie tego naszego starcia. Jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności na tym pasie, z którego ja startowałem, ponieważ nie mogłem sobie wybrać pasa, no tamten gościu stanął sobie po prawej, to mówię, dobra, no jadę po lewej, nie ma sprawy, tam i tak nikt nie jeździ i jest pusto, więc na tym pasie stał sobie samochód z zapalonymi światłami w moją stronę, a obok niego na chodniku stał gościu, po prostu sobie stał. I teraz, co ja sobie myślę w głowie? No więc chcieli zablokować pas, żeby wymusić na mnie hamowanie i jeszcze nagrać, że przegrywam. Więc dlatego gościu stał na zewnątrz z telefonem, miał to nagrać na przykład, a tamten po prostu stał. Nie wiem, może tak nie było, może to po prostu jest zbyt głęboka analiza tej sytuacji, ale to dość ciekawe.
Ty, coś mi pierdolnęło chyba.
To znaczy? Wiesz co, przepuść go, przepuść go. Co się stało? Nie no, chodzi normalnie, nie?
Tak, tylko kurwa butą zaczął sypać, wiesz?
A może poduszka jakaś jebnęła? Nie no, chyba wszystko jest okej. Co jest? Ale co się stało? Coś się dzieje? Przecież...
Bo niby obroty ma kurwa, wiesz, normalnie wszystko.
No. Obroty ma normalnie, wiadomo, nie jedziesz, prędkość jest normalnie.
Poczekaj.
Brzmi okej. Ile masz tu mocy?
Co?
Wszystko spoko chyba. A bo to nie jest seria. Ile mocy masz? Jeszcze raz?
trzydzieści procent zwiększona.
trzydzieści procent zwiększona. Nie no, nic się nie dzieje.
Co jest?
Nic się nie stało chyba. Nie wiem, tam się nic nie rozjebało moim zdaniem, no. <laughs> O Boże. Jadę stąd chyba, bo chłopaki sobie nie dadzą przemówić. Tak, sto pięćdziesiąt koni, sto pięćdziesiąt koni. Czemu oni tak zawsze kłamią? Ja tego nigdy nie rozumiem. Może by nie było wstydu, jak się dostanie. Ale kurde, przecież nic się nie działo. Normalnie chodziła, ładnie jeszcze słychać było turbo. No trochę... Nie, ja też lubię być miły, ale... Ło! Ale zajebawszy.
Chodzi ci nawet ten Peugeotik.
Dziękuję. <laughs> Miło.
Myślę, że powstrzymam się od niektórych komentarzy w tym momencie, ale okazało się, że auto, z którym się ścigałem, wcale nie było seryjne, tylko miało o trzydzieści procent większą moc, co w prostym rachunku wynosi sto dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, czyli koło dwieście koni mechanicznych w dwulitrowym dieslu B M W. I jest to więc Stage jeden, z którego da się uzyskać właśnie te koło dwieście koni i koło czterysta trzydzieści newtonometrów momentu obrotowego. I oczywiście taki moment obrotowy pomoże wam na przykład pociągnąć przyczepę, ale niekoniecznie pomoże wygrać z lżejszym samochodem.